Muszę, musimy zaprosić jeszcze jedną osobę do nas.
Halo, halo, dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Kim jesteś?
No.
Kim jesteś?
Kurde, nie wiem.
Kinga, ty poznajdowałaś gierki?
Słuchaj, to jest na rozgrzewkę przed, e, przed resztą.
Czyli mamy do siebie dołączyć?
Nie wiem, jak chcecie.
Nie, to pa.
A, okej, nara.
E, biję jakiś kur... kondom.
Czekaj.
A to Kinga pewnie.
No kur... nie, nie, po prostu jestem
O kurde.
Nie, bo leżę.
debilem.
Sorry, nie ty.
Pomóż mi. Od tyłu mnie biorą!
Dobra, ładuję kurwa gościa. Pa, pa, pa. Pu, pu. Tylko to ja. Luffy jakiś Luffy, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Maloła, maloła! O, sorry, <laughs> sorry.
O kurwa, dzięki.
No Kinga, no bierz go! O, sorry!
Gdzie on jest?
Kurwa.
<laughs> Sorry. Obalenie musi być.
Dobra, dobra, dobra. Pu, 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 pu.
No i powalony, nie?
Dobra, emotka.
Łatwo.
Tak dużo przeklinasz.
Kurwa, nie.
Kinga się z nim bije teraz.
Iś.
Maloła! Maloła!
Iś.
Łatwo!
Dobrze, dobrze.
Powalony! Czy nasram na niego? No kurde, bije mnie od tyłu, mnie wziął Kinga! O, i wziął mnie od tyłu i mnie zabił. Wy się teraz będziecie bić ze sobą?
Tata.
No jak? Pa, pa, pa. Siup, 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 siup.
Pa, pa, pa.
Pa.
Gardę trzymaj, gardę.
Kur... Hyc. Hyc. Zawa, zawa, zawa. Robię. Hu, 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 hu. Kurwa, dobra. Porobiona!
No ten Luffy do mnie podchodzi, chce się ze mną bić.
Dobra. Do Kinga musimy wyskoczyć, kurwa, na tego Lufiego.
Dobra, tylko szybko cię ten załatwię i możemy tam, wiesz, iść do tego typa.
Dobra, dobra.
Dobra.
Gdzieś, spoko. Daj znać kiedy.
Dobra. Dobra.
Pomóżcie mi! Pomóżcie mi!
Idę, żółwik.
Żółwik, ale pa, pa, pa. Ten tutaj, kurwa, się chce.
Czekaj, najpierw tego typa.
O kurwa.
Dobra, nie ty! Dobra, gdzie jesteś? O.
Tu.
Które idziemy?
No to czekajmy jeszcze na Mateusza.
Mateusz jest?
No właśnie nie ma go.
Okej.
Trollface.
I o co w tym chodzi? To jest pieseł, ale jak to się mówi?
Aha.
Dodge, dodge.
A czy, czy jesteś pewna?
Dogę, a nie dodge.
Dogę.
Napisałaś do... Mówiłaś Dodgę.
Diane Cat.
O.
O Jezu, co to jest?
<laughs> Dobra, raz piszę i raz skipnę. Dla was. Ilu... A tylko ja.
Ty, ale...
<laughs>
Skipnął.
Pa!
No, to jest to.
O, dzięki, że mi odblokowujecie tego. Gdzie wy jesteście? Przy tym...
No my jesteśmy cały czas u tego ziomka.
To jak to było? Ta, czekaj. Jak było ten y, żaba na monocyklu. Look at that boy? To coś takiego było.
O, that boy.
That boy? It's raining tacos. Oh lord, wow! Na jaki, na jaki jeszcze idziemy poziom? Bo to jest poziom O G, czyli jesteśmy O G memiarze. Na jaki poziom idziemy? Albo łatwy, choć ocenimy łatwy poziom. To jest Skibidi. Ohio? <laughs> Sigma. O, to to wiem. Kinga jest memiarą.
O, ten rudy nie wiem, jak się nazywał.
Marcel.
Ten. Yy, kurwa, na C on ma.
No.
Nie, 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 nie C.
Kurde, szkoda.
<laughs> Mocny gaz.
O, kameraman.
Odebrać nagrodę. Sonic, ej. Gdzie my musimy iść? Na górę?
Robak mnie goni, ej.
Już?
No, pa.
To sprinta włącz.
Jak się włącza sprinta? A, shift.
Shiftem.
Już. A, kurwa, goni mnie nadal. Czemu tylko mnie goni, no?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Czy my musimy, nie wiem, się bić z nim, czy my musimy, nie wiem, jakieś zagadki rozwiązywać, czy o co chodzi?
A! Pomocy! Co to jest?
A! Kinga!
O kurwa, ty.
Prowadziła! <laughs> Kinga go...
No nie, nie! Ue, zabił mnie ten robak.
Po co do mnie tu przyprowadziliście?
Ja mam kod chyba. dwa cztery zero zero.
Boże, czemu ja nie mogę?
dwa cztery zero zero.
Nie jestem z Robloxa.
O! Wypuściłam tego debila! Ja mam wyciszony. O kurde! A! A!
Spadł, spadł do ciebie.
Dwóch do mnie przyszło! Dwóch do mnie już tam wpadło i tam, tam chyba ich trzeba wrzucać. No bo jak my ich wrzucamy, to oni stąd nie wyjdą przecież.
Ale gdzie?
Tak jak ty, Kinga, byłaś tam w tej wejściu, nie? I Mati wszedł i tam yy, wrzucił tego typka jednego, nie?
Dobra, bo ja... O, bo ja go zostawiłem.
Derciak jest w lobby. A. A co on robi?
Ja tu znalazłem zombiego jakiegoś.
Skoczyłam tam.
Mam pitę. Patrz, jak mam pitę.
Ej, ej, chodźcie na chwilę, chodźcie na chwilę.
No.
Chodźcie tu na chwilę.
A!
Ue, dzięki, Kinga.
Zacznij dbać o swojego przyjaznego przyjaciela, bo jest obcym, który lubi uwagę. Ej, a to jest ta, to jest taki vibe jak te Midnight Cleaners i tak dalej, to. O, super. Najlepsze, najlepsze cztera, czwo, cztera, ta.
Cztero, czworo.
Cztera, czworo.
Bijemy go.
Kopiemy go. Myś, iś, iś.
Śmiecia.
Zasłużenie.
Jak go tam...
<laughs> Super maskę.
Co?
Super, co?
No. Pasuje do koszulki.
Ej, ja też chcę taką piżamę. Pa, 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 pa!
Co ty mu robisz?
Obklejam go.
Dupę wsadza? Czy no.
Pa, wyplumpany jest, zobacz.
A my ten poś jakoś będzie...
Karmić boł! Jak go mamy nakarmić? Czym?
<laughs> No kto puka?
Co to? O co chodzi?
O, jakaś paczka! Pizza!
Fajnie.
O, czemu on ma taką minę, Kinga, jak ty go podnosisz?
Weźmy tam pizzę załaduj.
Otwórzcie. Otwórzcie.
Piekarnik?
Gdzie on, gdzie on jest?
No.
A trzeba zapłacić. No bo musisz mu włożyć to do buzi tak fajnie, tak o.
Stawcie go.
Jabłko dałam mu i se zjadł.
Pa, ej, no kurwa, on nie chce jeść.
O, i teraz się muszę go umyć. Myjcie mu dupę. Kinga, umyj mu dupę. Weź mydło i go umyj.
Odpal wodę, odpal wodę, odpal wodę. Czy można go utopić?
No gówno. No masz.
Daj mi to.
No on upadł, no bo up...
Trzymaj go. Trzymaj go.
No trzymam go.
Sobie myję.
Mam go trzymać? No trzymam go. Oh yeah, ale on się cieszy, że jest umyty. Czekaj, wrzucę go, kurde. Umyj go, myj go. A partnerem tego odcinka jest strona Instant Gaming. Jest to strona, gdzie możecie kupować gry naprawdę w spoko cenach i bardzo, bardzo szybko. Kupujecie grę, dostajecie kodzik, wpisujecie go na platformie na przykład E A albo Steam i gra od razu Wam śmiga. Każdy z Was zapewne znajdzie coś dla siebie, począwszy od Simsów, Robuxów czy nawet preorderów. Zniżki są naprawdę ogromne, a ceny są naprawdę przystępne. A co miesiąc jest darmowe rozdanie na grę, jaką tylko chcecie. Linki macie w opisie. Kinga się nie myje, bo Kinga gra w Valoranta.
No.
Jak, jaką kamerę? O, vlog! Halo!
Kto mu oblepił oczy?
Derciak.
Nie wiem.
Derciak go mył. Derciak z Kingą trzymali go w kiblu.
Aha, proszę.
Tu jest jego łóżko, połóż go.
No. Gdzie on wpadł? O kurwa, tu!
Włóż pół do łóżka i śpi. Sprawdź, kto jest przy drzwiach.
Będę pierwsza.
Jego stara przyszła.
Ja pukam, ty mówisz.
To co za jakieś gówno.
A lodówka pusta, czym ją mam nakarmić? O dobra, mam.
Ej, teraz się zmieści do lodówki.
Ty do zamrażarki można ją wsadzić.
Ten drugi.
O kurde, ale ona jest szczęśliwa, jak ty ją tak wsadziłeś do tej zamrażarki.
On jeść nie chce.
Weź, weź zamknij. O!
Czekaj, o. Badaj się za półką?
I on się w ziemniaka zamienił.
I on się zmienia.
Co się zamienił?
Ale...
O kurwa, co to jest?
W ziemniaka.
Ale ryj. Dziewczyna go zostawiła.
Nic tutaj nie ma. O.
O!
Idziesz pierwsza.
Kurde, jaki psy!
<gasps> O nie.
Aha. O kurwa.
No jak koszmary mam w nocy.
Na co głosujemy?
Nie wiem.
Jabłko,
No
Ja na nic nie mogę
mydło?
jabłko.
głosować.
No, na mydło.
No jabłko. No jabłko. Czy na mydło?
Ja na, ja na mydło daję.
Na sen.
Dobra, daję też na mydło. Co to dało?
Nie wiem. Dobra, idziemy spać.
O co?
O kurde, ej, wyskoczył mi na ryja! Ja siedzę w kiblu, pomocy!
Ja też.
I on się na mnie patrzy!
Mówiłam, żebyś wczoraj tyle nie piła.
Gdzie wy jesteście?
Ty, bo ja nie mogę się obudzić.
A ja się obudziłam, ale mnie... On teraz jest, chodzi za mną, za mną w sypialni.
O co chodzi?
On za mną stoi, boję się.
No on tutaj jest i on się patrzy na mnie.
I on się patrzy. Jaki słodziak. Wyjdź przez drzwi przednie.
Ty, jestem ty.
Włącz piec. A!
No idzie! Kurwa mać!
Zabiło was?
A, a, no.
Ale głośne gówno.
Aha.
I zrobimy tak, że wyciszymy siebie, znaczy wyciszymy wszystkich i zostawimy jedną osobę w pokoju, żeby było słychać, jak śpiewa.
Git.
Yes, I am.
Wyjdźcie z tej gry, bo fałszujecie. Sounds great, I'm deaf. Hearing this, I lost my dog. Chryzantemy złociste pół litrówce poczystej stoją na fortepianie.
Litrówce poczy stoją na fortepianie. Nie podlewa ich kurwa nikt.
Pod pociąg się położę, ale nie przejedzie mnie, bo kurczę jedzie po innym torze.
No, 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 no.
Jest, jest, jest!
Polska góra!
Polska górą!
On my ears. Loud, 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 loud. This is why we're
<laughs> Nie mogę z tego go śpiewa, tylko jako jedyny.
Okręt nasz płynął w mgłę i fregaty się popłynęły. Naszym kursem, by nie zgubić się.
A ty idziesz spać?
No.
A idziesz normalnie spać?
W sensie?
No, że teraz, no.
No tak.
No to git. Co naprawisz zegar.
No. No.
No. No.
No.
No.
No.
No.
Gówno.
Lecę się myć, lecę umyć dupę, bo ja idę się myć, bo ja myję dupę, nie to co Kinga.
Nie pytałam.
A, okej. Nie wiem, a powiesz, że beze mnie coś tego?
A, sorry, zapomniałam. Jeszcze raz, jeszcze raz.
No. Idę umyć dupę.
Beze mnie?
Tak.
Gówno.
<laughs>